A, normalny sklep, normalny dzień w naszym sklepie Bąk Bąk. Du, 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 du. Oczywiście czekam na następnych klientów. O, to jest ten chyba sławny sklep Bąk Bąk. Był w nim... Jak on? Franek Bonjour. Ping bong. Dzień dobry panu. Dzień dobry. Halloween, Halloween, Halloween to Halloween. Wezmę tego pająka i włożę mojemu młodszemu bratu pod poduszkę. Ile on kosztuje? Pip. dwanaście złotych. Okej, to idziemy do kasy. A! Ła! Ała. Co tu robi koszyk? Wkładamy tutaj. Już. dwanaście złotych. Pip. Do widzenia. Pa, Karina. Pa. Ej, co tu robiła Elżbieta? Elżbieta! Elżbieta! Cześć, stara koleżanko. Cześć.